Dzień dobry, siema! Wodzu, dużo streamerów nie jest do końca sobą na transmisjach na żywo. Czy wódz też zakłada maskę przed rozpoczęciem transmisji? Maskę. No wiesz co, czasem sobie maseczkę nakładam, ale bardziej po streamie. Taką, wiesz, pielęgnacyjną. Żeby ładnie tutaj wyglądać. Natomiast czy na streamie jest jakaś maska? Nie wiem, nie wiem. Może jest troszkę większa energia. Dlatego, że wiesz, piję kawę jedną, drugą, to się rozbudzam celowo, żeby i was rozbudzić po ciężkich porankach. Ale czy jakąś maskę, wiesz, przez 6-7 godzin dziennie nosić, to by się, to męczące. Mi się już nie <laughs> chciałoby mi się chyba odgrywać jakiejś roli. Za stary jestem, kurwa, na te maski, wiesz, strażek. Swoje lata mam. Jebać tego lola, ludzie pogadać, posłuchać przychodzą. No różni ludzie przychodzą przede wszystkim. Nie mógłbym zgeneralizować, że tak, większość ludzi przychodzi pogadać, chociaż taka grupa wydaje się spora. To jednak Liga Legend, wiesz. O już kurwa, do końca życia za mną będzie chodzić. Do końca. Wycisnął 200% swojej masy. Co to za ziom?
45. Na ziemi, to jest
A to ten, 200% swojej masy. Ponoć tylko 1% ludzi wyciska swoją masę. Dobrze, że jestem w tych 90%. Wiadomo, wiecie, to jest wiedza z TikToka, to mi kolega powiedział. A ja nie wiem, skąd to wziął. Pewnie właśnie z jakiegoś takiego <laughs> jakiegoś pseudoeksperta. 1% osób to ćwiczy na siłowni. O nie, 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 nie. Totalnie się nie zgodzę, że 1%. Ja myślę, że to jest co najmniej kilkanaście procent. No bo trzeba odliczyć dzieci i ludzi dorosłych, takich starszych bardzo. Też starszy, ja też widzę nawet ludzi po 50 na siłowni. Ni chuja, myślę, że to nie jest kilkanaście procent? Mówimy o, powiedzmy o Polsce, bo ja tak nie wiem, jak jest za granicą. Ale w Polsce dużo kobitek chodzi, mniejsze miasta, wsie, ale tam też są takie, wiesz, osiedlowe siłownie, u kolegi w garażu, w piwnicy. No to co, nie liczymy tego? Liczymy wszystkich chyba. Tych też, co chodzą. W Polsce jest, czekajcie, dobra, sprawdzimy. Ile procent ludzi uczęszcza w Polsce na siłowni? Liczba Polaków w klubach siłowniach jest największa od 10 lat. 40% Polaków jako główną motywację do ćwiczeń podaje chęć poprawy, ok. W Polsce ćwiczy 8% populacji. Na zachodzie 15%. W krajach skandynawskich ponad 30%. No dobra, to jednak jeszcze gonimy, gonimy. 8%. No dobra, no to faktycznie nie przebiliśmy nastu. Ale skandynawskich 30% ludzi chodzi. Mega dużo. Ćwiczy czy posiada karnet? <laughs> No. Dobre pytanie zadałeś. Ale obstawiam, że niestety posiada karnet. No ale gdyby tak było, że liczyli karnety. Nie wiem, jak to działa. Być może to jest po prostu jakaś ankieta robiona wśród ludzi. Bo raczej nie mogliby karnetami sugerować, no bo co z wszystkimi osobami, którzy ćwiczą w domu? Albo właśnie gdzieś w piwnicy. No nie można byłoby ich odrzucić. No ale 8% jest, okej. A z drugiej strony, wiecie co, ja czasem się nie dziwię ludziom, którzy pracują fizycznie, że im się nie chce później, bo już się natyrają w tej robocie, to może nawet nie ma sensu. Ja w robocie 30 tysięcy kroków robię i na siłownię po pracy jeszcze chodzę. No to dużo masz energii za dnia. 30K kroków i jeszcze na siłkę pójdzie.
Random Brus w ekspresowym tempie stracił współpracę z H&M. Skoczyła kilka razy
O kurde, jaka współpraca tu była! H&M! Designer Random Brus? Jakaś kolaboracja? Co możemy kupić?
na ekranie nakładka z H&M, co poruszyło widownię nielubianego streamera.
Widzowie nie czekali chwili i po zaledwie kilku godzinach w wyniku bombardowania twórców
Czemu już nie ma reklamy H&M po co pół godziny?
nakładki mailami o aferach Olka sprzed lat,
Nie! Ej, no kurwa. Naprawdę to zrobili, wyciągnęli te wszystkie brudy na niego. Nie, no szkoda mi Olka. Przesada. Ludzie to chuj, no, wiecie, to jest śmieszne z naszej perspektywy. A znaczy, to mnie też to trochę bawi, ale mi jest też przykro, że jednak nie może uczciwie zarobić. Aleksander. Boli hejterów. Jesteśmy wiele niepokojących sygnałów dotyczących twojej twórczości na Twitchu. Po wstępnym przeanalizowaniu sytuacji doszliśmy do wniosku, że twoja obecność w naszym kampaniach reklamowych może zaszkodzić naszym reklamodawcom. No ciekawe, jak długo to się będzie za nim ciągnęło. Czy jak to minie, nie wiem, 5 lat od tej sytuacji, czy dalej będą wyciągali po łeb, każą, ej, ale zobaczcie, on 5 lat temu coś takiego zrobił.
Guildless, subless i do tego współpracless. Nie trzeba być Nostradamusem, żeby przewidzieć, że na drugi dzień Brusik siedział z miną zbitego psa, a jego czat wbijał szpile, wspominając o utraconej współpracy.
Jakieś jesienne trendy? Inna sprawa, że też wszystkie nie sprawdzają w ogóle, kim podpisują jakieś umowy. No bo to działa tak, dzidziku. Przychodzi firma do agencji i mówi tak: chcemy się zareklamować. Jakich influencerów nam polecacie do tej kampanii? No i ta agencja mówi, no to może taki, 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 tu, taki, taka oferta. I oni patrzą, dobra, to weźmy sobie tego i tego na przykład. Ale no raczej takiej dogłębnej analizy nie robią, wiesz. Wpiszą sobie na przykład tam, nie wiem, coś tam może sprawdzą, kto co robi, gdzieś Instagram, jakiś filmik, jakieś takie, wiesz, najpopularniejsze rzeczy związane z tą osobą. No i afera świńska w sumie jest popularna, ale nie wiem, czy jest tak na wierzchu wyciągnięta. Może te filmy zostały pozgłaszane. Na liczby patrzą, no ale głównie na liczby patrzą, tak. Głównie na liczby i gdzieś tam się sugerują tym, co agencja podrzuci. To jest hit, że ta agencja podrzuca go po tylu anulowanych współpracach. Ale wiesz co? No że zobacz to, że to przeszło ogólnie, nie? Nie byłoby żadnego problemu, gdyby nie widzowie. No ale wydaje mi się, że teraz Brus, zanim podejmie współpracę, musi się... No nie wiem, co on ma zrobić w sumie. Czy on ma poinformować każdego współpracownika, że ma takie wybryki z przeszłości? Chociaż to nikt go k***a nie weźmie do współpracy. Naprawdę, to jest mega niefajna sytuacja dla streamera, jeżeli masz taki wizerunek, bo jedyne co może wziąć, to prawdopodobnie te gry. Gry, jakieś czołgi, statki. Oni raczej mają wyjebane te gry wszystkie. Tak mi się wydaje. Ale po większe takie brandy, właśnie jak HM, no to raczej nie przejdzie. Jakieś różne, wiecie, eventy na PGA i te inne, no też raczej nie przejdzie. Ale z drugiej strony nikt mu tego nie zrobi chyba. Czekaj, czego nie zrobi? Tych statków? A, no czołgów nie pobierze. Myślicie, że nikt nie pobierze? Nie, na pewno są jacyś fani, którzy zrobiliby to. Suchar jest znany z wpierania gówna. Ale wiesz co, to nawet jeżeli byś wjechał gówno, to jest jednak coś innego niż oglądanie tych filmów. No to nie jest to samo. Wierny widzów nie będzie taki na przykład u ciebie jak u niego. Nie wiem, nie wiem.
Straszak. Ja dawno nie miałem współpracy z grą żadną, żeby tam ponabijać te refy. Co nie znaczy, że się nie pojawi jakaś taka gra. Bo tam są, wiecie co, jednak nie, całkiem niezłe pieniądze w tych gierkach, a szczególnie za refy. Że jeden ref to jest, powiedzmy sobie, znacznie więcej niż subskrypcja. To jest ciekawe. Więcej jest pieniędzy. Nie wiem, jak się to... Ja powiem ci tak, też nie mam pojęcia, jak się to opłaca, ale tam... Czyli nie, no nie chcę wam mówić. Dużo, dużo. Bardzo dużo. Zależy też od gry. Czy tam jest... Najwięcej chyba jest na czołgach, statkach. No nie wiem, czy mogę powiedzieć, no ale naprawdę to są bardzo duże liczby. Szkoda, że nie jedziecie na ten trip po Europie. To nie jest tak, że nie jedziemy na trip na Europie. Po prostu nie jedziemy w listopadzie, dlatego że jedna osoba na pewno nie mogła, druga osoba nie wie, czy mogła, czy nie mogła, a ja im mówiłem, że lepiej by było pojechać później niż w tym listopadzie. No tak zasugerowałem. I tak wstępnie, wiesz, to jest taka zamrożony pomysł, który możemy odmrozić później. Zrobić cieplej. A cześć, Brusik. Oglądałem dzisiaj tą współpracę z H&M. Co się stało? I szczerze, no widzowie naprawdę skurwysyńsko postępują z tym. No mam nadzieję, że to się jakoś tam przedawni. Powiedzmy, o ile takie rzeczy się mogą przedawnić. 2,5 tysiąca miesięcznie. No. Ale wiesz co, Brusik, powiem ci tak. Mi się wydaje, że nie zostaje ci nic innego, niż wziąć to na klatę i nawet nie jakoś wyżywać się na tych widzach, bo to wiadomo, hejt napędza hejt, więc powiedzieć, no trudno, kurwa, odjebałem, wiesz, spijam teraz to naważone piwo, ale może, wiesz, widzowie w końcu zmienią nastawienie. I wydaje mi się, i proszę to nie spamować, chłopaki,
Ja muszę to zrobić, bo ja bez tego za chwilę zdechnę. Z głodu, wiesz o co.
Więc jeżeli zastanawiasz się, dlaczego wszystkie kawałki zniknęły z jego kanału, to zapraszam na pierwszy materiał o Śliwie.
Ja nawet nie wiem, kto jest Śliwa. A to nie jest ten Śliwa ze Sztosem? Młoda krew? Śliwa razem z tym, z Buku. To jest ten Śliwa? <laughs> Okej.
Czy sam winowajca całej akcji cokolwiek napisał, że co się dzieje, że dlaczego?
To tylko z tego go znam.
Jesus Christ.
Pięknie jest.
Jest ślicznie.
Wyszła trochę śliwka robaczywka. Zaczynamy!
Tu się dzieją najgorsze.
Piękne. Gość mówi, że nie ma pieniędzy, skamuje i jakieś oszustwa. Znaczy tak film zakłada. A tu się obnosi, kurwa, jakimiś, wiecie, drogimi markami, pieniędzmi. No jak typowy no ale dobra. To jeszcze znamy takiego jednego szalonego. Też tak robi. Zjebki wyglądają tak samo. Właśnie jak widzę ludzi, którzy tak emanują przepychem, tymi markami, brandami, na całą czapkę, koszulkę, tu wszystko w pattern Gucci, to ja sobie od razu już myślę zjeb. A może nie, może to jest fajny, wartościowy człowiek, ale w moja podświadomość mówi coś takiego. A dlatego, że dużo ludzi, którzy tak robią, to są faktycznie takie osoby. Te Laluny, Rutkowskie i tam jeszcze paru innych bym takich znalazł. O dziwo Wojtek Gola tak też robi, a w sumie nie mam go za takiego totalnego.
Twoje.
Nie, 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 on taki śmieszny nawet jest. Więc tak może też nie wszyscy, nie? Ale robią tak niektórzy.
Śliwa zawsze buduje narrację ofiary. Robił to nawet po tym, jak oszukał własnych fanów i nie wysłał im płyt.
Sytuacja
<laughs> Stary numer raperski. Nie on jedyny. Belmonciak też mówił, że nie wysłał ten płyt. Też Tomp nie wysłał? Tomp dwa razy chyba nie wysłał. Kali chyba też tego nie zrobił. Kurwa, że to taki w ogóle popularna praktyka była. On przechodzi na Kika? O kurde. Ciekawe, ciekawe jaką owkę dostał w sumie. Nosacz milioner. Bo tam chyba wiecie co? Godzinówka jest. Ale jak ja chciałem, jak się informowałem, jak tam jest, wygląda sytuacja, to płacili od ilości widzów na transmisji, a nie od godzinek. Znaczy od godzinki, ale zależne od ilości widzów na transmisji, więc stwierdziłem risky move, żeby tak tam pójść, ale może ma lepszą owkę. A zapytam go w sumie. A to nawet wiecie co, ja tak sam kminiłem, że streamowanie coś typu 5 godzin na Twitchu i 2 godzinki sobie na Kicku dorobić, to nie jest zła opcja. Ale pod warunkiem, że tam jest godzinówka niezależna od ilości widzów, tak jak ma to większość streamerów tam, bo później było już tak, czy później, w sensie jak ja się dowiadywałem, że jednak nie są chętni na godzinki, które są niezależne od widzów. Nie byli na to chętni. I tak ogólnie wychodziły tam niezłe pieniądze, nawet jeżeli by to było zależne od widzów. No ale overall, no to już to już nie były jakieś chore pieniądze. To już były takie po prostu dobre pieniądze, żeby tam pójść, ale nie na tyle. Tylko przekroczy barierę 50 widzów? Myślę, że ta, na pewno przekroczy, na pewno przekroczy. Zresztą, jakie to ma znaczenie, jeżeli będzie miał godzinówkę? Żadnego. Tam może być 5 widzów, ale potem musi wrócić na Twitch. O tym musi pamiętać. Ale wiesz co? Papusiak. Podawałem parę razy ten przykład, podam go i teraz. Delord poszedł na Facebooka, zgarnął w kurwę pitosu, wrócił i miał więcej widzów niż przed odejściem chyba. Więc czy się da? Da się. Da się. Jak najbardziej można.
Ile zarabia Pola?
Jeszcze poczekaj, to zaraz powiem. Nie wiem, moim zdaniem to jest takie, kurde, że ty 1000 zł zarabiasz, tak se powiesz, o, ale to jest nieprawda.
<laughs>
Zarabianie 1000 zł miesięcznie nie byłbyś w stanie za bardzo wyżyć. To powiedz mi, kto płaci za catering, kto płaci za dom?
Okej, nie no, to ja jestem w stanie.
Może 1000 zł ty dostajesz sobie kieszonkowego.
Nie, ja jestem w... Tak, no o to mi chodzi, że ja oczywiście, że ja mam, nie wiem, opłacony dom, dlatego, że też w nim nagrywamy, mam opłacone jedzenie, dlatego, że potrzebuję, żeby funkcjonować. Jakby oczywiście, że mam pewne aspekty, które mi gdzieś tam firma zapewnia, ale pod kątem tego, że jak ktoś dostaje wypłatę na przykład, jak gdzieś pracuje, to on sobie może ją wywalić na co chce. Ja dostaję fizycznie tylko i wyłącznie 1000 zł, które mogę na coś wydać.
Dobra, zresztą przeszło na temat pieniędzy, a to nie jest odcinek o pieniądzach, tylko o naszej relacji.
Na razie nie gram FIFA Hiszpana.
Ile zarabiasz?
To nie jest pytanie o naszą relację.
Ale ile zarabiasz pieniędzy miesięcznie? Nie, było powiedziane na początku, że musimy odpowiadać szczerze, jeżeli nie odpowiemy szczerze, to się kończy film.
Nie wiem, czy dzisiaj będę grał 1 na 1.
Ile zarabiam?
Tak.
Ja powiem, ile zarabiam średnio, tylko najpierw chcę wprowadzić w temat, że generalnie influencerstwo jest bardzo ciężką branżą pod względem zarobków, bo realnie
Oczywiście już na streamie może już FIFA nie będę grał.
Bo się mało zarabia.
obiecuję, że jest tak, że ja na przykład przez ostatnie 2 miesiące zarobiłam dużo pieniędzy, ale poprzednie 2 miesiące musiałam pożyczyć kasę od Daniela, bo nie miałam za co żyć. Powiem wam, że ja realnie nie zarabiam tak dużo, jak się wszystkim może wydawać.
No dobra, no to powiedzmy przez ostatnie 3 miesiące.
Przez ostatnie 3 miesiące zarabiam około 12,5 tysiąca.
<laughs> Nie tak dużo, jakby się wydawało. Znaczy, nie no, fakt. Pola chyba ma bardzo duże zasięgi. Ja nie wiem, jakiego ma Instagrama, jakiego ma YouTube'a, ale wydaje mi się, że sporego. W związku z czym można by zakładać, że zarabia, nie wiem, 20, 30 tysięcy, ale wiadomo, Karol Friz Wiśniewski, biznesmen to jest biznesmen, a hajs się musi zgadzać, moi drodzy. Więc zakładam, że ona dostaje 40% może tego, co ogólnie bierze za współpracę. A pewnie 60 bierze Friz. No tak se strzelam. I dlatego tak to wygląda. A to wiadomo, no 12,5 tysiąca, sporo pieniędzy. Tylko jak się nie pracowało w normalnej robocie, a od razu się został influencerką, to to się może po prostu gryźć z jakimiś tam wyobrażeniami na temat tego, ile się zarabia. Nie znaczy, że to jest mało.
Dobra, kto tu jest?
Alisson, Marquinhos. No dobry masz ten składzik, dobry masz. Foden, Kolo Muani, ale nie ewoluowany.
Bajdu nie, jeszcze nie. Ja nie użyłem w ogóle prawej gałki.
A, to się nie da grać w tę FIFA bez prawej gałki.
Nie no, da się. No to trochę za mocno.
XD.
Nie, XD! Dla mnie XD! Kurwa, mogłem strzelać tym Fodenem po prostu.
<laughs>
Dobra, nie wnikam, nie wnikam.
Wiesz co, najlepiej sobie w ogóle R1, nie wiem czy używasz, tak? Poczarować coś, wiesz, przydryblować, o, na przykład ja nie umiem właśnie tego robić.
Jezus Maria.
Ale pokażę ci sztuczkę, którą się nauczyłem. Pokażę ci, widzowie będą w szoku.
Ta sztuczka, ja jeszcze żadnej nie umiem. To ta sztuczka?
Nie, jeszcze nie. Pato, suchar. Nieźle, co?
Dzięki. No jesteś kurwa naprawdę <laughs> niezły.
Przerzutka poleciała. Ja p***le.
<laughs> Przypadkiem, że kurwa kliknął.
Kurwa! No nie mówcie. Aha.
Za długo trzymałem B! Bożem kurwa się zestresowałem, że straciłem już piłkę. Już chciałem klikać B, żeby ci odbierać piłkę.
Na Xboxie grasz? Na takim padzie? Że B?
Nie, na takim Xboxowym, no.
Dobra, to ja mam sterowanie.
A nie na padzie od Xboxa.
Nawet nie wiem, co to jest B.
No, prawy guzik.
Bama! Jest!
Gadałem, gadałem i przez to nie skupiłem się na tym.
Gadałem, ja też gadałem.
Nie skupiłem się na tym, żeby rozumiesz ci odebrać tę piłkę. Nie podszedłem prawie do ciebie.
Dobra, patrz suchar to, jak ci wpierdalam bramę, nie?
Faul?
Patrz to.
No.
Bellingham. I ładuję.
No. Ty naładuje bramę chyba.
Close.
To był faul, to był... No przecież to było żałosne, no.
Wow!
Jak ten gol wyglądał?
<laughs>
No i czemu koniec, jak strzelałem bramkę?
Przecież przez ten mur byś się nie przebił.
Dlaczego twój tak dobrze biegnie, kurwa? Dlaczego twój tak dobrze biegnie? Dlaczego?
Bo jest szybki! A czemu jest szybki, to chyba widać.
Witeczek odpuścił granie w FIFA, powiedział, że nie chce i nie będzie brał udziału w turnieju, bo mnie podeszła ta FIFA.
Aj. Nie podeszło mu ta piłka.
A co, on słaby?
<laughs> Ale po pierwszym dniu... Nie, no też tam grał, kiedyś z nim grałem. Tak coś grał, no właśnie tak jak ty mniej więcej grał. Też nie używał prawej gałki.
No, to ja myślę,
Aj.
żebyśmy się dogadali może. No i chuj, no i biegnie, no nie. Dobra, ty jesteś jakiś inny, no nie.
XD. Uczę się... <laughs> Nie wchodzą.
<laughs> Nie wchodzą, no nie. Co ziomek wali. Jebany biega milion na godzinę, no nie.
Dobra, podobny wynik.
No jak miałem akurat strzelać gola, no nie. Pięciu tutaj przed polem karnym. I kończy mecz.
Ach, gdyby tę minutkę doliczył więcej, no.
Czy odbiło od kogoś z naszych?
Woo! Kółko ogólnie w polu karnym zawsze smaszuj na lewo.
Podałem Arquelowi. Podałem ArQuelowi.
No.
Podałem ArQuelowi.
Bo X-a wcisnąłeś, czy nie?
Nie, podanie.
No to X przecież jest. Kwadrat.
Nie, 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 nie. Ten dolny przycisk. Mówię. Ten, no zwykłe podanie.
No to no, ten dolny to jest zwykłe podanie. No to tak, to jest u mnie X. No to tego, tam jakbyś kliknął kółko, to byś nie stracił bramy na przykład. Albo kwadrat.
Ale co robię, jak wciskam prawo?
Wybija piłkę.
Znaczy, że w obronie, tak? O to ci chodzi. No tak, o to ci chodziło. No wiem, no.
Dobrze weszło, co?
Jestem dziką bestii z Białcza. No kurwa, kipsko gram w tą FIFA, no ewidentnie.
O kurde.
Wreszcie! Bez Bellinghama, wystarczyło zmienić.
No, a ładny strzał.
Biedronka mi przysłała SMS-a. Zajebiście.
Łuh!
Jak ty to zrobiłeś? Ty, on też nie ma karty użytej? Nie, no ma. Co on tak kurwa wolno biega?
Zacząłem tam biec, bo widziałem, że chcesz tam podać.
No i do ciebie. A dobra, koniec meczu. Ja już nie chcę grać więcej.
Ała, ała, ała. Kurwa, kot. Wszedł mi na biurko, chciałem go zrzucić i złapał się pazurami za moją nogę.
Nie mógł w trakcie meczu? Nie mógł w trakcie meczu?
Dobra, nie no, spoko.
Nie, ja tam mogę przeklinać. Dobra, dzięki za gry i powodzenia w niedzielę.
Pograli, dzięki, pewnie, przyda mi się. Tobie również życzę powodzonka.
A będziesz ten jeszcze zmieniał skład?
Oby cię w drabince dziś szybko trafiło, suchar. Chciałbym się z tobą zmierzyć.
Najpierw grupy zrobimy, wiesz?
A tam w ogóle są jakieś nagrody? Bo w sumie nie pytałem. Czy taki po prostu jest to...
No ciężko, no ja po prostu to robię, no ale to wiesz, no.
Ty po prostu to robisz. Dobra. Chciałem, że jakiś, wiesz, jakiś sponsor wpadł i mówi, dobra, coś damy.
Ja po prostu to robię.
Nie, ja to po prostu robię.
Okej.
Znaczy może jeszcze znajdę jakiegoś na szybko sponsora typu Bookmacher, ale to zobaczę.
Mhm.
Myślałem też o wpisowym, ale to ciężko, żeby ci, co na przykład myślą, że nie mają szans, mieli wpłacali coś.
No tak, to nie jest za dobre dla graczy tych z dołu.
No, więc ciężko. Dobra, dzięki, elo.
Dziena, elo. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Pozdrawiam i życzę udanego wieczorku.